Ta droga naprawdę miała bardzo strategiczne, ważne znaczenie. Cieszę się, że została potraktowana ta inwestycja bardzo poważnie. Dziękuję wykonawcy, który naprawdę wykonał kawał dobrej i solidnej roboty.
Środki pozyskaliśmy z zewnętrzne, rządowe. Natomiast ja jako radny powiatowy poprzedniej kadencji składałem wnioski kilkukrotnie o remont tej drogi. Głównie ze względu na to, że mieszkańcy, szczególnie Nowej Wsi Tworowskiej, bardzo zabiegali o remont tej drogi. No i teraz jako starosta udało się tą inwestycję, znaczy inwestycję, to jest w sumie remont, nie inwestycja, zrealizować. 3,5 miliona nas to kosztowało. Mieliśmy kosztorys na 5 milionów. Przetargi teraz są tak realizowane, że firmy schodzą z cenami, więc udało się za niespełna 3,5 miliona złotych zrealizować to zadanie.
Cieszę się, że środki z Rządowego Funduszu są wykorzystywane również na remonty i inwestycje na drogach na terenach wiejskich. To jest takie rzeczywiste wyjście na potrzeby mieszkańców. Ta droga zyskała dofinansowanie właśnie dlatego, że jest drogą ważną, łączy miejscowości, pozwala również na dotarcie dzieciom do szkoły.
Droga była degradowana przez wiele lat i ten odcinek postanowiliśmy wyremontować. Odcinek, który jest w miejscowości Nowa Wieś Tworowska, był wcześniej wyremontowany ze środków gminy Tworóg. Tam gmina budowała kanalizację i przy okazji zrobiła nową nawierzchnię. Natomiast ten odcinek i odcinek z Nowej Wsi Tworowskiej do miejscowości Hanusek został odremontowany ze środków zewnętrznych. Oczywiście powiat tarnogórski również się dołożył.
Wtedy, kiedy wybieramy projekt dofinansowania w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, wybieramy takie projekty, które odpowiadają na potrzeby mieszkańców, właśnie pozwalają na bezpieczne dotarcie do różnego rodzaju instytucji publicznych, takich jaką jest szkoła, i zapewniają również właściwą ochronę korzystającym z drogi również pieszym, rowerzystom. Tak jest również w tym przypadku, więc cieszę się, że ta inwestycja w Tworogu i Nowej Wsi Tworowskiej powstała.
Analizowaliśmy, ile żeśmy środków przeznaczyli w tej kadencji na drogi, więc kwota, jeśli chodzi o inwestycyjne rzeczy, to jest 55 milionów, natomiast 10 milionów udało się na remonty Wygospodarować. To już mamy 65 milionów i w tej chwili podpisujemy jeszcze dwie umowy na remonty dróg. To jest ulica Koszęcińska w gminie Kalety. Tam będzie to współfinansowane z miastem Kalety. Tu dogadaliśmy się z panem burmistrzem Klaudiuszem Kandzią. I z funduszu, to się nazywa bodajże PUL, udało się pozyskać środki na remont drogi w Boniowicach. To jest taki dojazd do autostrady A1, bardzo ważna droga. I tam dogadujemy się z gminą Zbrosławice, z panią wójt, z radnymi, że również gmina Zbrosławice dołoży się do zadania i tam kawałek tej kluczowej drogi chcemy zrealizować. Więc pozyskujemy środki rządowe, ale również pozyskujemy środki z samorządów. Tutaj dopowiem, że do tej drogi również w niewielkim zakresie, ale dołożyła się gmina Tworóg.